Świetlana rowerowa masa krytyczna odbyła się w dniu dzisiejszym. Był to już piąty przejazd rowerowy ulicami Grudziądza. Rowerzyści rozpoczęli w świetle słońca, a zakończyli trasę w świetle księżyca. Celem konkretnej edycji masy było propagowanie używania oświetlenia roweru i pokazanie, że widoczność dla innych uczestników ruchu ma wielkie znaczenie dla bezpieczeństwa. Organizatorzy rozdali uczestnikom odblaski ufundowane przez Zarząd Dróg Miejskich. Przejazd miał także stałe cele, takie jak przypomnienie miastu obecności rowerzystów, upowszechnianie wspaniałego i ekologicznego środka transportu, jakim jest rower, walka o lepsze warunki do poruszania się po mieście, budowę ścieżek rowerowych i związanej z tym infrastruktury. Przejazd kolumny rowerowej przy świetle wielu małych lampek był bardzo malowniczy. Pogoda dopisała i mimo mroku nie było zimno. Tym razem gościli u nas w Grudziądzu rowerzyści także ze Świecia. To jeszcze nie jest ostatnia masa, prawda?
Oczywiście zapraszamy za miesiąc, jest ostatnia w październiku, zdaje się, z tego co pamiętam, 26.
Jaka dziś trasa?
Dzisiejsza trasa jest troszkę skrócona, bo planowaliśmy przejechać przez most, ale niestety policja ze względu bezpieczeństwa, no nie, po prostu ważniejsze jest bezpieczeństwo i zabroniła nam przejazdu przez most w dwie strony, więc skróciliśmy ją o 2, o 4 km i będziemy jechać przez, tutaj wyjedziemy Pańską, pojedziemy sobie Portową, Gdyńską, z Gdyńskiej skręcimy sobie w Chełmińską, w Chełmińską w Brzeźną, w Brzeźną potem Kalinkowa, Narutowicz, Bydgoska, z Bydgoskiej w Hallera, potem Narutowicza, Chopina. Potem wracamy z powrotem na Czerwonodworną, Chełmińska, Włodka, przejdziemy Plac Stycznia, przez Plac Stycznia, potem Małogroblowa i kończymy na Starym Rynku, tak jak zawsze.
Dzisiaj opaski niektórzy rowerzyści dostali, ponieważ masa krytyczna odbywa się pod hasłem.
Tak. Świetna masa krytyczna, chodzi o bezpieczeństwo, o to, żeby rowerzyści w końcu zaczęli używać oświetlenia, bo to jest największy problem u nas w mieście niestety, że często wieczorami można spotkać rowerzystów w ogóle nieoświetlonych, co jest bardzo moim zdaniem niebezpieczne i chciałem zwrócić na to uwagę, że jest to bardzo duży problem, ja uważam. Opaski dzisiejsze to są generalnie prezent z Zarządu Dróg Miejskich dla rowerzystów. Właśnie w celach tych programowania. Ostatnie czasy dochodzimy do porozumienia z ZDM-em i po prostu wszystko jest na dobrej drodze, także no, staramy się rozmawiać. Można śledzić naszą stronę rowerową, rowerowygrudziądz.pl, gdzie wszystko o wszystkim piszemy, więc mówię, to jest od miasta dla rowerzystów.